Kowska. Przygody kropli wody. Jedna kropla, pewien środu, wyskoczyła z wiadra wody i ruszyła w świat daleki. Całkiem sama, bez opieki. Biegnie kropla po podwórzu, na podwórzu pełno kurzu. Kropla zaraz kurz zakurzył, no a kroplom kurz nie służy. Kropla myśli, ładne rzeczy, może lekarz mnie wyleczy? Zaraz pójdę do lekarza, niechaj robi co uważa. Lekarz wziął ją pod mikroskop i powiada z wielką troską. Z brudu biorą się choroby, widzę w pani dwa mikroby. Gdybym panią przygotował, to by była pani zdrowa. Kropla w nogi, na podłogę, na to zgodzić się nie mogę. Mam być w garnku gotowana, zaraz w świecie, proszę pana. I umyka, aż się kurzy. Nagle wpadła do kałuży, dookoła mętna woda, nieprzyjemna to przygoda. Ale co to? Coś się zmienia. Słońce praży jak w południe, kropla kurczy się i chudnie. Co się stało? Czy to czary? Kropla już jest smugą pary. Przyłączyła się do chmury i na ziemię patrzy z góry. Kropla krzyczy: to szkaradne! Proszę nie pchać mnie, bo spadnę. Ja chcę zostać tu, na górze. Bardzo dobrze mi w tej chmurze. Ale chmura warczy: fora, padaj, kroplo, kiedy pora. Padaj, rada czy nie rada, bo skroplona para pada. Padać z chmury na kamienie to niemiłe doświadczenie, ale wlecieć w skalną szparę to okropne ponad miarę. Jak ja się stąd wydostanę? Jak na stromą wejdę ścianę? Smutno tutaj i sobotnie, nigdy stąd się nie ulotnię. W nocy przyszedł mróz mały, pokrył ziemię szronem białym. No, a kroplę siną z chłodu mróz zamienił w bryłę lodu. Wtem huknęło coś nad ranem. Lód rozsadził skalną ścianę. Kropla śmieje się z zachwytu. Czy ja jestem synem wiatru? Nie wiedziałam, daję słowo, że mam siłę wybuchową. Znowu słońce grzeje miło. Już nie jestem lodu bryłą. Zejdę sobie górskim zboczem. Oj, ratunku, ja się toczę! Płynie kropla niezbyt szybko, to za listkiem, to za rybką, aż tu nagle młode pstrągi mówią: kryj się, wodociągi! Naszą kroplę gdzieś chwyciły i wciągnęły z wielką siłą. I już kropla płynie rurą, gdzie jest ciemno i ponuro. Przerażoną i zemdloną kroplę w filtrach oczyszczoną. I po chwili szumi w kranie, w filtrowaniu czystym stanie. Z Wpadła wprost do pralki, gdzie się prały jakieś halki. Pro, po pralce krople toczy, mydło krople gryzie w oczy. Wreszcie, bardzo wyczerpana, zaplątała się w falbanach. Już paruje, jak widzicie, już się skrapla na suficie. I ucieka małą dziurką nad okienkiem na podwórko. Wisi kropla na okapie. Czy już kapie? Nie, nie kapie. Oj, coś trzyma mnie za nogę, chcę zeskoczyć i nie mogę. Nic dziwnego, że nie może, bo przymrozek jest na dworze. Teraz pośród innych kropel wisi kropla jako sopel. A na wiosnę z pana Zropla znów się zrobi panna Kropla. Wtedy, daję na to słowo, wszystko zacznie się na nowo.